Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas, czyli to, co lubicie najbardziej chyba w tym momencie u mnie, przynajmniej biorąc pod uwagę liczbę wyświetleń. Także witam wszystkich bardzo serdecznie naraz i każdego z osobna, jak to się mówi. A, dobra, pitu pitu. A tymczasem, co tutaj się stało? Mianowicie, przylecieliśmy z lotniska, dzwonił do nas ten najarany ziomek, nie pamiętam, jak on się nazywa. Ten najarany, jak on się nazywał, ten najarany? Mniejsza, wiecie, o kogo chodzi, ten taki zawsze spalony. I ma dla nas jakąś misję na tym lotnisku. Jednak podobno, z tego co czytałem i zauważyłem w komentarzu, ktoś napisał z was, że misje na lotnisku nie są wymagane. No i podjechałem tutaj do tego Las Venturas, chyba tak to się nazywa. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Do Wooziego, który ma dla nas jakąś misję. A Woozie jest właśnie w kasyno Four Dragons. Otwiera sobie tutaj taką nowa inwestycja właśnie Wooziego. I ma dla nas jakiegoś questa. I ma dla nas jakiegoś questa. Aha. Sprawdźmy.
Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that? Hello? Hello? <clears throat> What the fuck is wrong with you people?
Boss, CJ's here.
Carl, glad you can make it.
So, this what you been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyers running it for them. It could be any one of them, or all of them.
Can't you just give them a little something?
No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino in exchange for some help setting it up. How's that sound, partner?
Sound like we got a deal then.
Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them.
Get rid of him.
Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. <laughs> Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. See if we can make this guy squeal.
That's my Carl.
Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
Dobrze, że nie powiedział nigga.
You know what? I think we gonna take a little drive.
What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker.
Nah, I think I'ma leave you right where you are.
No. Właśnie to jest problem.
You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
O! Udało się.
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
Dobra, duża prędkość na pewno go przestraszy.
Yeah, this shit don't scare me, asshole.
Aha, strachomierz. No dobra, musimy sobie znaleźć jakąś długą prostą i będzie fajnie. Tylko tak, gdzie... O, tutaj może być długo prosta. O, przepraszam. O kurde, Ups.
You signed your own death warrant. <laughs> Oh.
3 gwiazdki? Jakim cudem?
You wanna fight, asshole?
Jakim cudem 3 gwiazdki?
Somebody, anybody, help!
O nie, czemu zawsze musi mnie gonić policja?
Oh, man, this is too fast!
Zawróć parę razy na ręcznym.
Oh, slow down, slow down, for God's sake!
No staram się.
This is
Ło!
Hey, look, pal, this ain't funny anymore.
No nie jest zabawne, faktycznie, a zwłaszcza jak mnie goni policja.
Oh, man, this is too fast!
O, 2 gwiazdki, super. Troszeczkę mi się tutaj zmniejszyło to. A nie, znowu 3 gwiazdki.
Oh, for God's sake!
Aha, oni chyba przez to mnie gonią, że ja jeżdżę z tym typem na masce. No dobra.
Oh, this is too fast! Too fast!
3 gwiazdki migają, migu, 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 migu.
What are you doing now?
Dobra, to nie policja. Ale to jest policja.
Thank you! Thank God! Thank God!
Trzymaj się z dala od autostrady. A dlaczego?
Hey, what you doing? The family will make you pay for this!
Which family?
The Sindacco family, you idiot!
That's all I wanted to hear.
What? Oh, shit!
<gasps> Zabierz go z powrotem do kasyna. No dobra, postaram się. O, przepraszam. Boże, policja mnie cały... <laughs> Ja przyjeżdżam cały czas ludzi i kurde, policja się na mnie uwzięła. No kurde, ludzi jest jak mrówków tutaj, więc niech się nie czepiają. No ja myślałem, że to kasyno jest bliżej. Ło, ty blokadę już na mnie zrobili. Kurde, jestem aż tak szanowanym obywatelem? Nawet nie wiedziałem, przepraszam. I tutaj jest gdzieś garaż pewnie kasyna, co? Stąd wyjeżdżaliśmy, więc
Don't waste my time.
można podjechać. Tyk. I chyba mamy wszystko, co chcieliśmy, mianowicie wiadomości. I chyba się go skasują, co? Nie puszczą go wolno raczej. I tak zginie, jak się dowiedzą, że wykablował cokolwiek. Szacunek i 5 tałków. O to właśnie chodzi. A czemu? Boże, czemu oni jakoś... Aha, ktoś tu strzela. Dobra, mniejsza z tym, ja to nie jestem od pilnowania porządku. Ja tylko tutaj wykonuję brudną robotę, za którą uzyskałem szacunek na dzielni i uda mi się przejść grę. No dobra, w takim razie...
Lecimy po kolejne zadanie od Wooziego. W sumie policja nie sprawia nam większych problemów tak naprawdę w tej misji. Niby 3 gwiazdki, ale nic takiego wielkiego. Dobra, co tam Woozie dla nas jeszcze wymyśli ciekawego? Będzie trzeba pomóc tutaj w naszej inwestycji, naszych udziałach. Wybuchowa sprawa.
Ha ha ha! The glorious sound of a hole-in-one.
Great shot, boss.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. What the?
Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment.
Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives.
I'll go peep it out.
Jedź do kamieniołomu. Tylko gdzie jest mój... O, czerwone. Stój, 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 stój. Siema, Elvis. Co tam? Spadaj. Dobra, mapa i teraz tak. Gdzieś poza miastem. Tak. A no tak, no to na autostradę i wio prosto. Do kamieniołomu. W kamieniołomie, no fakt, w kamieniołomie powinni mieć jakieś materiały wybuchowe, żeby to trochę im sprawniej szło. Kurde, ta policja działa tutaj w tym San Andreas. Zacząłem w sumie, tutaj mogę wam powiedzieć, że... O Boże. Jeszcze przejechał. Aha, dobra, stąd spadam. Bum. Ale będzie masakra. Okej, coś jeszcze będzie chciało wybuchać. Oho, przejechała mnie straż pożarna, brawo. Okej, nikt więcej tutaj nie chce się rozwalać. Super.
W takim razie oddajcie mi jakiś samochód, bo nie mam.
Don't take this personal, but you getting jacked.
Dlaczego nie zacząłem odcinka tam z lotniska? Bo w sumie miałem problem z zaczęciem tej misji, słuchajcie. Tej, co przed chwilą robiliśmy, z wyjazdem po prostu z tego garażu. Nie chciało nam wyjechać z garażu. Musiałem sprawdzić na necie, co tak naprawdę się dzieje. I podobne problemy były. Mianowicie, jeżeli ktoś ma problem z wyjechaniem z garażu z tym gościem na masce, musicie wcisnąć przycisk patrzenia za siebie w samochodzie, jak jesteście, no to tam jest przycisk taki, co się poglądacie za siebie, bądź włączyć limit klatek. Ale ja limitu klatek nie chciałem włączać, dlatego że o wiele większe lagi są w momencie nagrywania. Ale udało się z tym patrzeniem za siebie. I ukradnij dynamit. Dynamit został przygotowany do wysadzenia. Czyli pewnie nie mogę go ten... Aha, zabierz go, zanim robotnicy go zniszczą. Będziesz potrzebował czegoś ciężkiego, aby rozwalić tę skrzynię. Okej. Czyli co, muszę szybko tam wbijać. Detonacja. Zabierz dynamit, zanim skończy się czas, zostanie wysadzony. I tu jest jakiś zjazd. Dobra, mam 2 minuty, no to trzeba będzie się spieszyć niewątpliwie. Dobra, tu gdzieś mamy pierwszy.
Who's this asshole? Where's your safety gear?
My safety gear? Co ty?
Hey, you can't come down here.
Ej, ziomuś, nie tykaj.
Where's your safety gear?
O, tutaj mamy coś ciężkiego. Jest. No i super. Dobra, mamy minutę, półtorej minuty, kurde. Wypadałoby to
You don't have clearance for this area.
podnieść dynamit. Aha, no tak, jeszcze muszę to podnosić.
Get away from that dynamite!
Ładnie. Dobra, kolejne miejscówki z dynamitem tutaj. No, powinniśmy zdążyć. Dwie laski z czterech i tam jeszcze jedna jest taka swobodna, a jedna jest, kurde, wożona przez tego typa i on będzie najwięcej problemów sprawiał.
Where's your safety gear?
Ziomuś, nie rusz.
You don't have clearance for this area.
Okej. Minuta. Powinno nam spokojnie wystarczyć. Wiecie co? Ja to zrobię może tak. A, dobra. Mniejsza, podejdę do niego.
What do you think you're doing?
43 sekundy.
Who's this asshole?
Ciekawe, czy ja go mogę po prostu strącić.
Someone call security.
A, ja przez niego mogłem przejechać.
Hey, you can't come down here.
Ło! Misja... Jak? Przecież rozwaliłem tę skrzynię! Zebrałem czwartą laskę dynamitu, no chyba wy jesteście porąbani. O co wam chodzi? O, fuck you, assholes. Dobra, zaraz tutaj będę. No dobra, mamy te cztery laski. Wcześniej nam nie wybuchł, znaczy... Wybuchł nam ten... Ta ciężarówka. Aha, ochrona blokuje wyjazd. No dobra, siadaj na motocykl crossowej, poszukaj innej drogi ucieczki. No właśnie, no... Aha, tutaj trzeba będzie przeskoczyć. Dobra. Tutaj, nie wiem co dalej. Po schodach, wyciągiem. No dobra. No ale zebraliśmy, patrzcie, troszeczkę, no wiecie, nie w tym momencie dokładnie wymierzyliśmy, że nam ta ciężarówka się rozwaliła. O ty pało. Nie w tym momencie niestety. Bo tak, zebraliśmy cztery laski dynamitu, wtedy nam wybuchła ta ciężarówka. O, nie trafiłem. A jakby nam się pojawił pewnie jeszcze ten filmik, to było wiele, wiele prościej, szybciej i w ogóle. Okej. Dobrze, że mi pokazuje, gdzie jechać, bo tak naprawdę to bym nie wiedział. No nie strzelaj do mnie, pało. Ej, ta pała do mnie strzela i to tak, że mnie boli.
Stay cool.
Mhm. Straciłeś głowę na służbie, stary. Krosa, no krosem tutaj to wszędzie wjedziemy. Dobra. No i ochrona niby blokuje wyjście. No jak ja mam niby... Ej, przecież i tak będę musiał przez to przejechać. Ej, to było fajne. Prawie pojechałem po tym. Dobra, pałuj się. Ło! Ej, jakie wiksy! Zawsze mi się podobało, jak na krosach w ogóle jeżdżą tak wyczynowo trochę. O! Udało się. Teraz gdzie? Zaraz to mi rozwalą ten. A teraz dostarcz dynamit na miejsce zrzutu. Czyli gdzie? Mieliśmy do kasyna je podrzucić. I co to za burza piaskowa, ja się pytam. No to ja tu się nie umawiałem. Akurat bez kasku burza piaskowa to jest... Jechać na motorze to jest dosyć kiepska sprawa. Czy to jest Woozy? Nie, to jakiś przydupas Wooziego pewnie.
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.
No i co? Tyle? Jedź do kamieniołomu, aby uzyskać dostęp do tamtejszych misji. Nie chcę! Ja chcę do Uziego po kolejną misję, bo najprawdopodobniej zbliża nam się tutaj jakiś napad na kasyno. Tak chciałem powiedzieć na bank. Napad na kasyno, co może być dosyć, dosyć interesujące i wymagające poniekąd. Tutaj nie. Tutaj następna w lewo. Zapiszemy sobie grę, jeszcze może zdążymy zrobić jedną misję, jak nie dwie, o ile nie będzie nam przysparzać żadnych problemów z bugowaniem się albo... Nie, nie, nie do środka, chciałem zapisać. Zawsze jak wychodzi z jakiegoś tego pojazdu, to zanim odzyskam kontrolę nad myszką, to jest jakieś takie opóźnienie. Dobra. Dziwi mnie to, dlaczego nie mogę w budynkach biegać. Bardzo chętnie bym podbiegł na miejsce wzięcia tego zadania, ale się nie da. Co tam, Uzi? Masz swoje żetony. Hmm?
Hit me.
Are you sure, man?
Yeah, I'm going for a 5-card hand. Come on.
Okay. Here. I'm a stick. What you got?
How would I know? You tell me.
Not good, man. You got, 47.
Damn. You're bad luck for me, you know? When I play the other guys, I always win.
Boss, take a look at these two chips.
One's a fake.
That's amazing. You didn't even touch him.
No, I just took a guess. Why else would he come in with two chips and sound so worried? You take a look.
Oh, yeah, the dragon on this got the sunglasses and a white stick.
Insolent bastards!
I'll make sure the cashiers are extra vigilant.
It's obvious where these chips are coming from. The Sindacco family owns a plastics factory across town. I'm gonna blow it to shit!
Man, look, don't trip. I got you on this.
Jedź w kierunku fabryki na przedmieściach miasta. Przerwiesz ich operację, ale gdzie dokładnie ta fabryka jest? Gdzieś tutaj z lewej. Aha. Aha. Myślę, że autostradą moglibyśmy pojechać. Będzie chyba najszybciej, coś mi się zdaje. Bo tak tutaj telepać się przez miasto to będzie dużo, dużo, dużo cackania się i zakrętów. A tutaj mamy jedną prostą, drugą prostą i powinniśmy być na miejscu. Jeżeli oni mają fabrykę plastików, to faktycznie mogą nam robić problemy z tym, że będą kopiować nasze... Nie tędy. Będą kopiować nasze żetony.
I je jakoś tam dystrybuować, nie? <laughs> Ale tak bezczelnie podrobione. Jakaś biała koszulka i okulary na smoku. Ah. Fuck you. Ale zniszczymy, mi się coś zdaje, że zniszczymy tych wszystkich mafijnych dupków i będziemy mieć wszystko z głowy. Oby. Okej, to było gdzieś tutaj przy tym hamburgerze. Fajnie by było, jakbym mógł tam wjechać, tylko tutaj wszędzie jest... Ajajajajajaj. No, przełaź. Mogę tam dojść tak z buta, czy mogę wziąć jakiś ten... Główne wejście jest strzeżone przez strażników, przedostań się do niezauważenie do fabryki. A niezauważenie to znaczy jak? Znaczy w sensie którędy... No tu jest drut. Mogę tak tutaj? Bezpośrednio, bezczelnie? Nie chcę tego, ale bardzo bym chętnie wziął jakieś Uzi do ręki. To się zawsze przyda. O!
Hey, who's this prick?
Jakiś...
Somebody take care of this joker.
To Włosik, tak? O, shit! Oh, shit!
What did you expect? It's America.
This is America! I thought this is America! Giń. O! Ja cię sunę! Co to miało być? Auć! A, fuck you! Dlaczego ja nie pomyślałem o tym wcześniej, żeby ich rozwalić z tego? Pała. Jak mnie poharatał! O Boże. To było nadzwyczaj słabe. Hehe. Ten minigun jest dobry. Tłumaczyliście mi, gdzie ja go mogę znaleźć tak naprawdę, ale zapomniałem. Musiałbym poprzeglądać komentarze. A przy okazji, jak ja przeglądam te komentarze, to później zapominam dokładnie. Znaczy, bo wy mi tłumaczycie czasami, gdzie coś jest, a ja na przykład jeszcze tej lokacji dokładnie nie znam, nie? Przynajmniej tak czasami bywało.
Muszę uważać teraz strasznie na swoje zdrowie. Nie chciałbym dostać od kogoś w plecy. Może najpierw przejrzę... Albo nie sądzę, żeby... Ja rozwaliłem teraz już co? Wszystkich? Nikt więcej nie będzie mi tutaj zawracał głowy? Nie wierzę. Ło! Ło, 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 ło! No właśnie.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Ktoś jeszcze tu jest? Nie, no i dobrze. Okej. I co? Mam to porozwalać, tak? Mogę to porozwalać czym? Nożem? O fuck! O fuck! Ale jestem idiotą! Boże, jakim jestem idiotą! O ciup! O! Seto kurna pało! Skąd miałem wiedzieć, że to wybuchnie? Cięcie. Okej, jesteśmy w tym samym miejscu, teraz będę wiedział, że to wybucha. No tak, to wybucha i co? I nie chcę wybuchać. Teraz. Ach. No. Ale stracę na tym amunicji. No ale czego się nie robi dla dobra swojego interesu, co? O!
You want to get shut up?
A ty się skąd wziąłeś? Ej. Ziomuś. Aha, ty przychodzą kolejni. Nieładnie. Przyjechali. <gasps> O, chyba tego nie przeżył, tak mi się przynajmniej wydaje. Albo mam taką... O, shit! Jaki typ. Ała! To bolało. O. Dobra. I teraz tak, mamy jeszcze ile maszyn? I mamy mało zdrowia, to mnie najbardziej drażni. Widzę, że to nie ma znaczenia, czy ja to rozwalam Uzikiem, czy ja to rozwalam tym MP całym. Dobra robota, zadanie wykonane, wracaj bezpiecznie do kasyna Uziego. No nie wiem, czy to będzie bezpieczna podróż, jeżeli ktoś tutaj na mnie będzie czyhał. Halo?
Okej. Czy to będzie bezpieczne? Czy ja bezpiecznie wrócę? Pewnie ktoś mnie będzie gonił, to mogę się założyć. Że ktoś mnie będzie gonił, bo tak to by się misja już skończyła. A tak to widzicie, że jeszcze tutaj coś jest nie tak, coś jest nie tak. Jak chcę wyjechać na tą autostradę, to będzie najłatwiejsze. Jeżeli by mnie ktoś miał nawet ścigać, na autostradzie będzie mi łatwiej jakoś tam uciekać. O, może tędy zjadę na autostradę, bo... Tak, da radę. Okej. No i do kasyna Wooziego. Czy aby na pewno to było aż tak proste, że mnie zostawią w spokoju? Nie powinno się tak szybko rozejść. Jak ja tam wbiłem, rozwaliłem co miałem i spadałem. Oczywiście biorąc pod uwagę jeszcze to, że automat wybuchł mi przed twarzą. Nie wiem, co tam tak naprawdę mogło wybuchnąć, a tym bardziej jak mogło coś wybuchnąć, gdy ja nawalałem w to z noża. To było dosyć dziwne, trzeba przyznać. Uuu. To było dosyć dziwne. Dlaczego ja tu pojechałem, a nie tu? No i dlaczego ja mam niby podjechać do garażu? A nie mógłbym sobie na save'a spokojnie zrobić? Uzi, wszystko spokojnie. Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Uzi?
Hey, Carl, how'd it go?
Tell Woozie we'll be getting no more trouble with them counterfeit chips.
No i fantastycznie! 10 taków dla mnie. I respekt. Jak tam nasz respekt? O, rośnie powoli, powoli, powoli. Nie jest źle. Nie jest źle. Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz. Będę wdzięczny. No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, na razie, pa pa.